Nauka nie musi być trudna, a fizyka i chemia, choć zwykle budzące postrach w szkole, to jedne z najciekawszych dziedzin wiedzy, przekonywali prowadzący imprezę Między nami robotami. Przez całą sobotę w Galerii Olimpia panowała iście naukowa atmosfera. Nie wykluczyła ona jednak świetnej zabawy.
Co ty tutaj dzisiaj przyszedłeś zobaczyć?
E, robocika, który jeździ sobie po tych białych kreskach, labirynt, e, za, zaprodukowanie robota i zobaczyć, jak on działa.
Tym razem e, chyba event bardziej dla chłopców i dla mężczyzn. Mm, Zaprosiliśmy tutaj konstruktorów robotów, żeby mogli przedstawić dzieciom, jak w ogóle wy- e, wygląda konstruowanie ich. E, Do tego dzieci mogą wziąć udział e, w różnych e, warsztatach e, plastycznych, mogą zrobić e, z materiałów recyklingowych swoje roboty. E, Mogą również na scenie obejrzeć em, eksperymenty chemiczne, fizyczne. Dlatego no, mam nadzieję, że dzisiejszy event wprowadzi dzieci już e, em, do sfery nauki, która, jak wiemy, zaczyna się w najbliższy poniedziałek.
Zanim jednak najmłodsi usiądą w szkolnych ławkach, był czas na posmakowanie nauki przez wielkie N, budzące wielkie emocje, ale i radość. Walki sumo między robotami, ich wyścigi, zmagania z labiryntem, z którego maszyny musiały się wydostać. Istne naukowe fajerwerki, i to dosłownie, zaprezentowano także w specjalnych pokazach na scenie, którą opanowała grupa szalonych naukowców.
Na scenie się dzieje całe mnóstwo dzisiaj. Tam faktycznie odbywają się dzisiaj eksperymenty, tak zwany szalony naukowiec. Zobaczymy, jak podłączamy człowieka pod dwieście tysięcy volt. Pokażemy, jak stanąć na jajku. Pokażemy, jak przebiec się po gwoździach i pokażemy różne eksplozje i wybuchy.
Widzów uspokajamy, było bezpiecznie i obyło się bez wypadków. Niemniej jednak podobnych eksperymentów naukowcy nie polecają powtarzać w domu. Wróćmy jednak do bohaterów sobotniego dnia, robotów. To, co wzbudziło największą ekscytację najmłodszych, to ich konstruowanie. Na specjalnie przygotowanym stanowisku można było zbudować własną sztuczną inteligencję i odpowiednio ją zaprogramować.
Wygląda to na skomplikowaną konstrukcję.
No raczej jest tak skomplikowane trochę, żeby części grały ze wszystkim, wszystko grało ze wszystkim.
Zbudowałem swojego robota, który się nazywa H X dwadzieścia trzy i ma tutaj takie, takie ruchome wy-, wy-, wypychacze, że jak ktoś tutaj, no to tutaj go tak odepchnie, bo ma tutaj taki róg i może zepchnąć go z sumo.
A powiedz mi, trudno jest zbudować takiego robota?
Niezbyt, trzeba się tylko trochę przyłożyć.
Mój robot nie ma aż tyle takich dodatków, ale skonstruowałem go yy, Skonstruowałem y, go po to, aby się świetnie bawić.
Trudno zbudować takiego robota?
Trochę tak.
A co jest najtrudniejsze?
Robienie takich wielkich robotów.
Lubi właśnie takie budowanie, klocki, takie rzeczy, uwielbia. W domu w piaskownicy jakąś rurę starą P C V, coś tam i buduje takie różne.
Te roboty zostały opracowane na Massachusetts Institute of Technology w Stanach i faktycznie jest to obecnie najbardziej popularny zestaw na uczelniach technicznych. Czyli możliwości są naprawdę ogromne, jest tam komputerek dwurdzeniowy, są sensory, dzięki którym robot widzi, słyszy, czuje i oczywiście silniki. I faktycznie możemy zrobić robota, tak jak widać na naszych innych stanowiskach, który zagra z nami w kółko i krzyżyk, zagra z nami w karty, czy zrobić dowolnego innego robota, który nam na przykład przywiezie ciasteczka.
Roboty przynoszą także pociechę, bawią, ale przede wszystkim uczą i to wszechstronnie.
Przede wszystkim mogą nauczyć pracy <clears throat> z nowoczesną technologią. Tego zacznijmy. Mamy do czynienia z programowaniem, które od razu widzimy efekt. Programujemy robota, żeby jeździł, żeby skakał, żeby coś wykrywał. W szkole, na komputerze widzimy tylko liczby przesuwające się, a tutaj jest już dynamika pełna. Poza tym dzieci pracują często w grupach przy takich robotach. Rozwija się nie tylko patrzenie przestrzenne, ale współpraca pomiędzy dziećmi, co w przyszłości na pewno da bardzo dobry efekt.
Niewykluczone więc, że patrzycie teraz Państwo na jakiegoś konstruktora, który w przyszłości zachwyci świat wymyślnym robotem. Nie jest to takie niemożliwe. Polska należy bowiem do ścisłej światowej czołówki w zakresie prac nad robotyką. To bardzo prężnie rozwijająca się dziedzina nauki, a poprzez takie właśnie spotkania bez wątpienia zdobywa rzeszę nowych, młodych fanów. W Galerii Olimpia w sobotni dzień nie tylko żyło się nauką, ale także i kulturą. Dzięki aktorom Teatru Gargulec z Gdyni najmłodsi przenieśli się w kosmos. Spektakl Kosmiczna Przygoda to edukujące show o obrotach ciał niebieskich.